Szukasz taniej chemii domowej przed świętami, ale nie chcesz przepłacać w marketach? W naszej hurtowni internetowej TuttoExpert znajdziesz wszystko do sprzątania, zmywania i prania w cenach, które naprawdę robią różnicę. Mamy proszki do prania w dużych gramaturach, nawet dziesięć kilogramów na sto czterdzieści prań za jedyne sześćdziesiąt złotych. Sprawdzone marki Ariel, Bryza, Gallus oraz premium niemiecka Königliche Wäsche. Są też promocje na kapsułki do zmywarki Fairy All in One cytrynowe dziewięćdziesiąt sześć sztuk za sześćdziesiąt złotych. Finish Professional sto dwadzieścia pięć kapsułek za pięćdziesiąt złotych. Takich cen próżno szukać w supermarkecie. Do kuchni polecamy Domestos Mountain Breeze siedemset pięćdziesiąt mililitrów za jedyne trzy złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Gęsty żel do czyszczenia blatów, zlewów i wszystkich powierzchni kuchennych. Dla rodzin mamy również chusteczki nawilżane Pampers, Sensitive i Fresh Clean. Zestawy piętnaście razy osiemdziesiąt sztuk w cenie osiemdziesięciu pięciu złotych, gdzie w sklepach stacjonarnych ceny zaczynają się od stu złotych i więcej. Chemia do domu, kuchni, łazienki, prania, a w całej ofercie ponad tysiąc pięćset produktów najlepszych marek. Jeśli chcesz złożyć zamówienie, wpisz w Google tuttoexpert kropka p l albo kliknij link w opisie profilu. Darmowa dostawa już od dwustu pięćdziesięciu złotych.